Cześć, witam. W czwartek. Dziś nowe dziesięć faktów, a w programie o nowym Peugeocie dwieście osiem. Zaczynamy. To już druga generacja Peugeota dwieście osiem jest bardzo efektowna i ładnie zaprojektowana. Nowy Peugeot dwieście osiem stał się o dziesięć centymetrów dłuższy, mierzy czterysta pięć przecinek pięć centymetra, o dwa przecinek sześć centymetra szerszy, sto siedemdziesiąt sześć przecinek pięć centymetra oraz jest o trzy centymetry niższy, sto sześćdziesiąt trzy centymetry. Peugeot jest dostępny w wersji z silnikiem elektrycznym, czyli Peugeot i dwieście osiem. i dwieście osiem wyposażony jest w silnik elektryczny rozwijający moc stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych i dwieście pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Peugeot zastosował trzecią generację iCockpitu z pięcio-, siedmiu- lub dziesięciocalowym ekranem centralnym. Koncern Peugeot w dwa tysiące dwudziestym roku zaprezentuje wersję G T I do nowej generacji dwieście osiem. Wśród jednostek mamy jeden kropka dwa PureTech o mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych oraz stu i stu trzydziestu koni mechanicznych. Peugeot dostępny jest jeszcze z silnikami diesla jeden kropka pięć o mocy stu koni mechanicznych. Do wyboru mamy trzy tryby jazdy: Eco, Normal i Sport. Peugeot dwieście osiem przyspiesza do setki w osiem przecinek jeden sekundy. Dzięki za oglądanie. Zapraszam jutro na motoinformacje do drugiego kanału. Cześć!